Chwała Bogu. Alleluja. Poselstwo, którym chcę się dzisiaj podzielić, nosi tytuł I kto to mówi? Znacie taki tytuł już? Proszę? Komedia jest. Ale powiem wam coś. Dziś nie będzie komedii. Dzisiaj nie będzie komedii. Może być wesoło, ale nie będzie komedii. Ale tytuł jest I kto to mówi. Wiedziałem, że skądś go znam. Otwórzmy sobie Słowo Boże na Ewangelii Łukasza w piątym rozdziale. Piąty rozdział, czwarty wiersz. I czytamy tak. A gdy przestał mówić, to było po tym, jak Jezus wsiadł na łódź, odpłynął od brzegu i nauczał. I w czwartym wierszu czytamy, a gdy przestał mówić, rzekł do Szymona, wyjedź na głębię i zarzuć sieci swoje na połów. Odpowiadając, Szymon rzekł, mistrzu, całą noc ciężko pracując, nic nie złowiliśmy, ale na słowo Twoje zarzucę sieci. A gdy to uczynili, zagarnęli wielkie mnóstwo ryb, tak iż się sieci rwały. I musieli przywołać do pomocy innych, aby pomogli im wyciągnąć ryby. Tak wielkie mnóstwo ryb zagarnęli. Myślę, że nigdy wcześniej i na pewno już nigdy później tak wielkiego mnóstwa ryb nie zagarnęli. Nie mieli takiego połowu. Wierzycie w to? Zadam wam znowu pytanie, na które odpowiedź wydaje się oczywista. Jak myślicie, gdzie byłem z nocy z wczoraj na dzisiaj? I jak myślicie, co złowiłem? Tu może być różnie. Proszę? Nie złowiłem ryby. Nie złowiłem ryby. Znowu nie. Znowu nie. I powiem wam, i całą noc ciężko łowiłem. Nic nie złowiłem. I nie było tej osoby, która rano by przyszła i by powiedziała, słuchaj, weź swoją wędkę i zarzuć ją tam.
Ale jeżeli by ta osoba się pojawiła i by powiedziała mi, weź swoją wędkę i zarzuć ją daleko przed siebie na głęboką wodę. To jak myślicie, czy ja bym ją tam zarzucił? Nie zarzuciłbym. Naprawdę bym nie zarzucił. Wiecie dlaczego? Są trzy rzeczy, są trzy powody, dlaczego bym nie zarzucił. Moje doświadczenie, ponieważ mam doświadczenie, że tam nie ma ryb. Doświadczenie innych. Ja wiem, że tam się ryb nie łowi, inni też ich tam nie łowią. I pewna wiedza, którą się nabywa z czasem i jest połączona z doświadczeniem, mówi mi, to nie jest dobre miejsce. Ja mnie zarzucił. I myślę, że Piotr też nie miał ochoty zarzucić. Zresztą mówi, argumentuje. Mistrzu, całą noc ciężko pracowaliśmy. To był z zawodu rybak, to nie był laik, to był człowiek doświadczony, był to jego zawód, było to jego rzemiosło. On na ten temat wiedział bardzo wiele. Jezus przyszedł jako ten, który uczył się ciesielstwa, on nie wiedział na ten temat. Pewnie prawie nic. Może wiedział, jak smakują te ryby, ale myślę, że nie wiedział, jak je łowić. I Piotr jest skonfrontowany z taką propozycją. Zarzuć głęboko. Wypłyń i zarzuć. Piotr jest zmęczony. On całą noc ciężko pracował. On ma wszelkie powody, aby nie zarzucić, ale mówi coś bardzo wyjątkowego. Pamiętacie, co mówi Piotr? Na twoje słowo. Na nic innego. Nigdy z powodu doświadczenia, bo by nie zarzucił swojego, czyjegoś i wiedzy. Na słowo Pana zarzucił. I to, to był jedyny czynnik, tak wierzę, który spowodował, że Piotr postanowił po ciężkiej nocy, ciężkim zmęczeniu zebrać resztę sił i wypłynąć na głębie. I zarzucił. Co się stało? Szok. Mnóstwo ryb. Niesamowity połów. Tak niesamowity, że przez dwa tysiące lat ludzie o tym opowiadają. <laughs> To już musi być coś, jak dwa tysiące lat ludzie o tym mówią. Tak? Zgadzacie się z tym? Chciałem porozmawiać, chciałem powiedzieć, chciałem dotknąć się tych trzech rzeczy. Wiecie, że nasze życie wygląda podobnie? Już nie mówię tu o rybach, o wielu, wielu dziedzinach życia. Wiecie, my myślimy często, dochodzą do nas różne informacje. Różni ludzie do nas mówią.
Okoliczności mówią. Wychowanie mówi. Tak zostaliśmy wychowani w takich domach, w takim okresie czasu, w takiej kulturze, w tej części Europy i to wszystko ma wpływ na nas. To wszystko ma wpływ na to, jak myślimy, jak funkcjonujemy. To wszystko mówi, czy nam się to podoba, czy nie. Nawet reklamy mówią. Po prostu są tylko z nas tacy bardziej odporni i mniej odporni. Ale nie ma stuprocentowo odpornych. Ktoś kiedyś powiedział, jest taki, taki myk psychologiczny, że nawet kłamstwo, jeżeli jest bardzo często powtarzane, w końcu jest przyjęte jako prawda. Więc jest to bardzo ważne. Tak to działa. My nie jesteśmy od tego wolni. My jesteśmy pod wpływem różnych, różnych filozofii, różnych mentalności. Wiecie, bardzo ważne jest, kto mówi. To jest, myślę, taka rzecz, którą warto sobie zapamiętać. Kto mówi? I kto to mówi? I kto do ciebie mówi? To jest bardzo ważne. Pamiętacie taką historię? Ona jest w czwartej Księdze Mojżeszowej albo w Księdze Liczb, w dwudziestym drugim wersecie, o ile pamiętam, opisana oślica Bileama. Pamiętacie? Ktoś kiedyś powiedział, że Bóg i przez osła może przemówić. Ja chciałem powiedzieć, że nieprawda. Bóg uzdolnił oślicę Bileama, aby powiedziała, co myśli. I jak ją uzdolnił, to ona w tych nerwach mówi do Bileama, dlaczego mnie bijesz? Dlaczego mnie bijesz? Najciekawsze jest to, że Bileam się nie zdziwił, że osioł do niego mówi. Tylko wdaje się w dyskusję z osłem. <laughs> To jest ciekawe, jak możemy być w coś zapatrzeni i do czegoś przekonani. Że nawet osioł może mówić do siebie i, i ci się to nie wyda dziwne. Ale później anioł pański mówi do Bileama. Tak możemy czytać. Anioł pański zaczyna mówić i mu tłumaczy. To ja stałem na drodze oślicy, ona mnie widziała i dlatego cię przydusiła, dlatego zeszła na bok, bo inaczej byś zginął. Wtedy anioł pański mówi Bileamowi, że twoja droga jest niesłuszna, dlatego ci stanąłem na drodze. Ale osioł nigdy nie mówił, Bóg nigdy nie mówił przez osła. Bóg uzdolnił tylko osła, aby wypowiedział swoje uczucia. Także to tak nawiasem, abyśmy zwracali uwagę, kto mówi. Osłów nie słuchamy. Amen? Nie słuchamy osłów. Bo Bóg nie mówi przez osły. Bóg może mówić przez anioła. I te trzy rzeczy, o których mówiłem, moje doświadczenie.
Bo nikt z nas nie jest wolny od swoich doświadczeń. Wiecie, kiedyś w pracy rozmawiałem z pewnym kolegą, ja już może o tym mówiłem, ale to się przypomnę. Nie będę mówił o kim, bo żeby tam ktoś przez przypadek nie wiedział albo żeby on nie słyszał. Ale mówię kiedyś do kolegi w pracy, Zbyszek, dlaczego ty jesteś takim pesymistą? Bo rozmawialiśmy i on dużo mówił negatywnych rzeczy. A on spojrzał na mnie i powiedział, ja nie jestem pesymistą. Ja jestem optymistą z dużym doświadczeniem życiowym. Wiesz, zastanowiłem się. Myślę, ten człowiek wyciągał pewne wnioski ze swojego życia i stał się pesymistą. Tak położył, tak rozłożył akcenty, że tak dzisiaj myśli. I wiecie, w drugim liście do Koryntian możemy czytać o apostole Pawle, bo różne rzeczy nas spotykają w życiu, tak? W życiu apostoła Pawła pojawił się pewien problem. Możemy czytać o tym, że z tego względu, aby się nie wynosił zbytnio z objawień, został wbity cierń w jego ciało. I apostoł Paweł mówi, że to jest jakby forma, przez jaką diabeł go policzkuje, czyli można powiedzieć upokarza. I zostało to mu zostawione. I bibliści y, dyskutują, jeżeli ktoś chce, to takie dwie główne są teorie. Jedna mówi o tym, że miał problemy ze wzrokiem, druga z mową. Bo gdzieś Biblia wskazuje na to, że takie to mogły być problemy, ale nie o to chodzi. Paweł miał pewien problem w swoim życiu. I Paweł nie poprzestał na tym, że uświadomił sobie, że ma problem. Paweł nie poprzestał na tym, że prosił Boga o uzdrowienie, że zwracał się do Pana. Paweł prosił trzy razy, aż otrzymał odpowiedź. I nie jest istotne, ile razy pytał, istotne jest, że otrzymał odpowiedź. I chciałem powiedzieć przez to, że bardzo ważne jest w naszym życiu chrześcijańskim nie pozostawiać sytuacji bez odpowiedzi. Bo to będzie złe doświadczenie. Albo niepełne doświadczenie. Jeżeli tych doświadczeń się nazbiera, to kiedyś staniemy się duchowymi optymistami z dużym doświadczeniem duchowym. Czyli będziemy pesymistami duchowymi. Wierzycie, że tak może być? Wierzycie, że takie procesy zachodzą w naszym życiu? Słuchajcie, my nie mamy prawa nie, nie usłyszeć odpowiedzi. Może nawet tak trzeba to postawić. My nie mamy prawa. Bo jeżeli odłożymy ileś razy coś takiego, to to wyda owoc kiedyś. Wiecie, kiedy się modlimy w pewnej sprawie i Bóg mówi przez dwie, trzy osoby i się dzieje inaczej, trzeba mieć odpowiedź. Powiem wam, trzeba mieć odpowiedź. Bo następny raz, kiedy podejdziesz do modlitwy, to będzie ciążyło.
Ja wam powiem, kiedyś miałem w życiu bardzo trudną sytuację. Pytałem się tydzień, aż przyszła odpowiedź. Ale musiałem mieć odpowiedź. Musimy mieć odpowiedź. Nie wolno zostawić sytuacji bez odpowiedzi. Musimy mieć odpowiedź. Paweł otrzymuje odpowiedź. Nie otrzymuje wyciągnięcia ciernia. Ale Bóg mówi do niego, dość masz mojej łaski. Zostawił to w Pawle. Było to potrzebne, ale Paweł wiedział, dlaczego tak jest. My potrzebujemy wiedzieć, dlaczego tak jest. Alleluja. Doświadczenie innych. Powiem wam tak, jest bardzo ważne, kim się otaczasz. Jest bardzo ważne, kim się otaczam. I to nie tylko w tym, w tym takim znaczeniu fizycznym, z kim się spotykam na grillu i na kawie, ale też czego słucham. Jakie kazania wybieram z internetu. Tak? Czym się napełniam, jeżeli mówimy o tej Bożej rzeczy. Jest to bardzo ważne. Komu pozwalam, aby miał wpływ na mnie? To jest bardzo ważne. Głębia przyzywa głębię, tak? Mówi psalmista. Jak myślisz, kiedy jesteś na plaży i idziesz w wodzie po kostki, kogo tam spotkasz? Kogoś, kto idzie jak głęboko? Najwyżej pod kolana. Po kostki. A głębia przyzywa głębię. Więc jeżeli chcę głębi, to ja nie mogę chodzić po kostki, bo nie będę miał głębi. A z głębi co jest? Mnóstwo. W głębi jest mnóstwo. Jeżeli to jest na słowo Pana. Kiedy jestem w miejscu, gdzie nie mam gruntu, gdzie jest głęboko, myślicie, że tam spotkam kogoś, kto chodzi po kostki? Nie, nie spotkam. I powiem wam, że tak jest w życiu duchowym. Kiedy jesteś głęboko, to są wokół ciebie ludzie, którzy są głęboko. Ale kiedy spacerujesz po kostki, to spotkasz tych po kostki. Ja nie mówię, że to są źli ludzie, ale jeżeli chcesz głębiej, to musisz być tam, gdzie jest głęboko. Inaczej to się nie uda. To się nie da. Głębia przyzy- przyzywa głębię. Jeżeli chcesz głębi, będziesz szukał czegoś, co jest głębokie.
Z czego to się bierze? To się bierze z bliskości kogoś, kto jest na głębi. Ten, który był najbliżej Jezusa, wiedział najwięcej. Jego później pytali. Albo jego wysyłali. Zapytaj go. Zapytaj go. Bo on spoczywał na jego piersi. Był bardzo blisko. Jeżeli my chcemy być bardzo blisko, to musimy być blisko. Wtedy jest objawienie. Jest wiedza. Ten trzeci czynnik. Jest wiedza. I powiem wam, że nigdy na Discovery nie zobaczyłem czegoś, co budowało moją wiarę. Tak bezpośrednio. Wiecie, tych rzeczy, które budują moją wiarę, ja szukam. Wyszukuję. Jak perełki. Wyciągam. Jak tak sobie wrzucę telewizję i nawet tam na Religię T V, nie wiem, jakoś nie udaje mi się spotkać programu o uzdrowieniach, o tym, jak, jak Bóg działa, jak dotyka ludzi. Nie widać tego za bardzo. Bardziej coś, co jest takie religijne. To jest wiedza, którą przyjmuję. Wiedza, wybory, których dokonuję, aby coś wchodziło do mnie. Myślę, że to jest bardzo ważne. Jakich dokonujemy wyboru? Kto, kto to mówi? Bardzo ważne. Kto do mnie to mówi? Wiecie, dlaczego to jest ważne? Takie bardzo ważne? To już na, na sam koniec. Bo tym, co jest bardzo ważne, to jest moja i twoja wiara. I toczy się o to walka. Toczy się o to walka. Toczy się wielka walka o to, aby to ewangeliczne pytanie, ale czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, kiedy przyjdzie? Diabłu zależy na tym, żeby było nie, a Jezus chce wrócić do Kościoła, który jest pewien chwały. Tak? To nie chodzi o to, byśmy zachowali wiarę, że Bóg istnieje. Jan, Jakub, tak? Mówi, że diabeł wierzy i drży. Diabeł wierzy, że Bóg istnieje. Ktoś nawet kiedyś powiedział, że to jest najstarszy wierzący świata. <laughs> Bo jeden z najstarszych. Ale to nie chodzi o tą wiarę, abyśmy zachowali tą wiarę, jak cię ktoś zapyta, wierzysz, że Bóg istnieje? Tak, ja wierzę. Wierzę. Ale tak naprawdę moje doświadczenie osobiste, doświadczenie ludzi, z których miałem kontakt i wiedza, którą mam, pokazuje, że On nie ma mocy do uzdrowienia, On nie ma mocy do burzenia warowni, On nie ma mocy do przemiany.
I tak naprawdę z tej księgi, która jest księgą pełna, pełnej, pełną mocy, musielibyśmy zostawić sobie tylko okładki. Możemy doprowadzić się do podobnego stanu. Dlatego to nie jest komedia. Dlatego powinniśmy bardzo uważać, bo kolokwialnie gra toczy się o moją i twoją wiarę. Abyśmy byli ludźmi wierzącymi. Byśmy wierzyli w Boga, który jest pełen mocy. Amen. Chcemy wierzyć w takiego Boga, tak? Musimy uważać na trzy rzeczy. Pamiętacie? Moje doświadczenie, doświadczenie innych, z którego czerpiemy i wiedza, którą wchłaniamy na temat Boga. Nie osły mówią do nas, Bóg mówi do nas. Jest mnóstwo rzeczy i dziedzin w naszym życiu, w moim i w twoim, które nie są oparte na tym, a które powinny być oparte na tym, bo to jest nasza podstawa. Nie filozofia, nie kultury, nie czas, w którym żyjemy, nie rodzice, którzy nas wychowują, nie szkoły, które nas kształtują, nie doświadczenia, ale słowo, ponieważ Bóg ponad wszystko je wywyższył i On jest gwarantem jego wypełnienia. Także dokonujmy wyboru. Głębia przyzywa głębię. Szukajmy głębi, bo tam Piotr zagarnął wielką obfitość. I my chcemy wielkiej obfitości. Potrzebujemy. Także na słowo Pana. Na słowo Pana. Amen.